Staszek, kiedy ty granicę minąłeś? Gdzie my jesteśmy?
Ferie chciałaś, śnieg jest. Co ty się czepiasz, kochanie?
Jakaś chata u Bogdana pod łapą, żywej duszy nie ma, namiot mamy rozbijać?
I budujemy iglo!
To nie są klocki Lego, zamarzniesz tu.
Zamienię się w pingwina!
Zamierzasz coś zrobić? Nie wiem, zanim lawina zejdzie?
Bałwana możemy ulepić.
No jeden właśnie przyjechał. Kolegę sobie będziesz lepić?
Napalimy w kominku i będzie pięknie. O, idzie tam ktoś, przepraszam!
Zostaniemy tu na zawsze?
Jest takie prawdopodobieństwo.
Ekstra! Tylko zadzwoń po babcię.
Nie ma zasięgu. Zamarzł pewnie, z minus pięćdziesiąt jest.
Mam klucz, z tyłu jest recepcja.
A mamy łopatę?
Skąd łopatę?
Mamy dwie, dostałem, są na wyposażeniu.
A zasięg?
Zasięgu nie ma, ale Wi-Fi jest.
No to możemy zostać, tylko hasło mi podaj. No to łopatuj, na co czekasz, trzeba jakoś wejść do tego iglo.
Zawsze ja.
Lizak mi zamarzł.